Siemaneczko, ja jestem Kruk Bohater, jest to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest.
Marchewka. Elo.
I dzisiaj gramy w grę dla dwóch osób, będziemy z marchewką. Już sobie włączamy, że dwóch graczy. Ja jestem graczem po prawej.
A ja.
Tutaj nie wybieraj broni sobie, bo to będzie nam dawało randomową. O, król.
Bo ja. Samuraj.
Dobra, ja mam tak. Dobra.
Ja jeszcze nie mam. Czerwony kolor muszę na A jest.
Dobra. I go, ja jestem tym czarnym. Marchewka jest czerwonym. Chodzi tutaj o to w tej grze, że musimy się
Mnie tu gdzieś będzie pociąg.
O kur... Teraz trzeba na górę.
Nie. Wow. Jej, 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 jej.
Dobra, pierwsza runda dla marchewki. Nie wiem, do ilu gramy, zależy, ile nam się uda. Dobra.
Lubię lodowiec. Elo. Nie, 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 nie.
Gramy na jednym telefonie.
A to...
Ogólnie.
No. No to jest tryb dla dwóch.
Potem jeszcze może nagramy jakiś odcinek.
Nie, nie miałem tej broni. Nie. Chamstwo.
Ja jestem czarnym. Tu dodaję nam randomową broń i randomową mapę. Żryj to.
<laughs> O Boże, jeszcze najsłabszą grę chyba w grze.
<laughs> O. Najsłabszą grę w grze, okej. Jesteś dobry z bomby.
Ojej, aha.
Nie. Nowy skin jakiś?
Tak.
Nie.
Boże. Elo. Się strzeliło.
Dobra. Kto wygrywa? Ja. 4, znaczy nie, jeden punkt muszę. Jak jest czarny napis, to ja wygrywam, a czerwony to on wygrywa.
No jasne, że to jest oczywiste. Nie, no to on ma moją ulubioną broń. Ulubioną Iron Man. Co? Jak?
Jak to się stało? To.
No, jeszcze mam rękawice Thanosa, mam rękawice Thanosa, mam Rękawice Thanosa, rękawice Thanosa, mam rękawice Thanosa.
Nie musisz się chwalić, bo mam miecz. Znaczy topór.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. O, kolejny skin fajny.
Dla mnie.
Czemu dla ciebie?
Bo ja to odblokowałem. Potem zobaczymy, jakie skiny nam doszły. O kurde.
Co ta broń w ogóle robi?
No. Niczym tor. Masz ryba. Idź. I na koniec piękny strzał do góry. O, mam tarczę Kapitana Ameryki. Jakby co, gdyby co, to do mnie. Jestem królem. Coś czuję, że to nie będzie, <laughs> że to będzie... Co, że to nie będzie, że to będzie krótki mecz. No właśnie, to będzie krótki mecz. <laughs> Podejrzewamy.
Co ta broń robi? Okej, nie wiedziałem o tym.
Nie, mogę też się teleportować tą bronią. Czekaj, teraz ci stawię tą. Teraz ci też stawię tą.
Dzięki.
Teraz na przykład będę fajerwerkami. Teraz się przeteleportuję. Teraz stawię się. Ej, czemu się zawiesił? Zawiesiło mi się.
Zawiesiło ci się, kruku bohaterze, zawiesiło cię, kruku bohaterze.
Ba. Cicho. Cicho, no ty mnie irytujesz.
Eluwina. To się tam zaczyna.
My się będziemy trochę nawalać, więc...
Możecie sobie przyspieszyć.
No i w tym czasie zostawić łapkę w górę. I subika z dzwoneczkiem, jeśli jeszcze tego nie robicie.
O, to warto, on ma mało subskrypcji. Chociaż ja też nie mam.
<laughs> Jestem biedny.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Boże, on pół HP mi naraz zdjął.
Co?
No.
Serio? O, a ten mi całe HP na zdjął. <laughs> Dobra.
8.
U, ty masz teleporter, no nie. Nienawidzę tego. Co? Co to za dźwięk? Ha.
I tu mega.
I właśnie to jest najgorsze w teleporterach.
O, ta sama mapa, fajnie.
No to nie jest to samo. Nie, nie jest to samo.
Tak, ta sama. Nie. Chyba remis? Chyba remis. Nie.
Nie, tu masz ty więcej.
Wygrywa.
O kurde, tu masz więcej. I teraz już masz mniej. I bye, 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 bye.
Nie, ja do góry przyszedłem.
I patrz, teraz już jest remis i co?
A tak, tak. Najlepsza broń ever.
Wyrzutnia bananów. O kurde.
L, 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 wiem. Aha, a jak w Robloxie. Ej, tu nie musimy się bać tego. No tu nie musimy się bać. Możemy się nawalać.
To jest moja najlepsza mapa, bo tutaj dużo, dużo się można nawalać.
Ja to zrobiłem, ten żółty.
Nie wiem, ale ty robisz to z
X, X.
Dostałem.
Elo.
Jakby się to walło, to by było dobrze. <laughs> Tutaj będziemy się dosyć długo nawalać, bo troszkę nie nawalałem.
<laughs> Właśnie, że nie. Ja umiem.
O, dziękuję. Kurde, chciałem sobie to walnąć.
Umiem latać.
Patrz, a ja umiem sobie nawalać.
Właśnie, że nie, bo jesteś... O nie, nie.
Daję, byś dostał, a nie, nie. Ha.
Co to robi?
Nie mam pojęcia.
Umiem latać, oh yeah, umiem.
Ile masz HP? No zakładam się, że mało.
Nie.
<laughs> Trochę się tym ponawalamy. Dobra, 15% wywalić.
Zamknij 15. A kurczę. Co ty zrobiłeś?
15% walić, okej. I? Ha, dobrze, spowolniłeś czas. Bardzo szkoda, że nie walnąłem. O, odbiliśmy ją strzałę.
Nie.
O ja.
Ale zabił mnie. Miałem beznadziejną broń. O nie, on ma szybciochy. Szybciochy. Ma szybciochy. Ma szybciochy. Ma szybciochy. Ma szybciochy.
One wcale nie są szybkie.
Nie, są szybkie.
No, szybkie może nie są, ale na pewno są Bolesne.
Możesz latać w powietrzu, ile ci się chce.
Nie mogę.
A ja właśnie mogę. To jest fajne. Nie, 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 nie. John Cena.
Dobra, zaraz kończymy odcinek, ale tylko jeszcze wygram i... Ja mam kilo z Minecrafta, więc lepiej szykuj się. No. Kurde, chciałem stawić TNT. <laughs>
Dzięki za ten niezniszczalny płot.
Chcesz TNT? Chcesz TNT?
Nie.
To lepiej na mnie nie nadeptuj.
Nie. Tyle brakło.
Dobra. Ostatnia runda.
Więc musimy ją przedłużyć. Elo.
Co to było? Ty.
Elo.
Dobra, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, ale jeszcze zobaczymy sobie, jakie czy te nowe skiny, to jest prawda.
No, dom.
Zaplayer. I sprawdzamy. Najpierw czy kolory są... Nie, znaczy no to, o. O, nie było tego na pewno. Tego też chyba nie. No to chyba te dwa.
Nie mam żadnych.
Dobra. Więc to by było na tyle. No bo ja wygrałem.
A.
No i trzymajcie się, cześć!